Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co byś zrobił, gdyby nagle dopadł cię udar, a ty byłbyś zupełnie sam? Dla wielu seniorów ta myśl może być przerażająca. Ale co, jeśli powiem ci, że są proste, skuteczne działania, które możesz podjąć od razu, nawet gdy nikogo nie ma w pobliżu, i które mogą znacząco zwiększyć twoje szanse na przeżycie? Ten film jest właśnie dla ciebie, dla wszystkich po 60-tce, którzy mogą kiedyś stanąć twarzą w twarz z tą trudną sytuacją, w samotności. Omówimy 5 ratujących życie wskazówek, które każdy senior powinien znać, by przetrwać udar, nawet gdy pomoc nie przychodzi od razu, bez zbędnych słów. Tylko jasne, praktyczne porady, które dadzą ci siłę i wiedzę, by działać szybko i uratować własne życie. Zostań z nami, bo to, czego się dziś dowiesz, naprawdę może uratować ci życie, a obiecuję, że łatwiej to zapamiętać niż myślisz. Numer 1. Rozpoznaj objawy i działaj natychmiast. Jeśli chodzi o przeżycie udaru lub zawału serca, kluczowe jest rozpoznanie objawów i natychmiastowe działanie. Czas to dosłownie życie. Każda minuta bez pomocy to ryzyko nieodwracalnego uszkodzenia mózgu lub serca. Wielu seniorów ignoruje łagodne objawy, myśląc, że to tylko zmęczenie, stres lub niestrawność. Ale to opóźnienie może kosztować cenne minuty, a czasem i życie. Posłuchaj historii Jamesa, 73-letniego emerytowanego nauczyciela. Pewnego ranka poczuł drętwienie twarzy i osłabienie w jednej ręce podczas czytania gazety. Zamiast to zlekceważyć, natychmiast zadzwonił na pogotowie i użył prostej techniki, o której powiemy za chwilę. Dzięki szybkiemu działaniu otrzymał pomoc na czas i doszedł do siebie w zadziwiającym tempie. Dlaczego to takie ważne? Bo udar często zaczyna się od nagłego zamieszania, trudności z mówieniem lub z rozumieniem mowy, drętwienia lub osłabienia, szczególnie po jednej stronie ciała. Zawał serca może się objawić bólem lub uciskiem w klatce piersiowej, dusznością, zimnym potem, nagłym zawrotem głowy. Niestety wielu seniorów lekceważy te objawy albo wstydzi się zadzwonić po pomoc, bo nie chcą kogoś niepokoić albo robić z siebie problemu. Ale prawda jest taka, nie ma nic ważniejszego niż twoje życie i lepiej zadzwonić niepotrzebnie niż za późno. Ale oto prawda, szybka reakcja ratuje życie i nigdy nie jest przesadą szukać pomocy od razu. Z punktu widzenia psychologii strach i zaprzeczenie mogą zaburzać ocenę sytuacji. To naturalne, że w takich chwilach chcemy wierzyć, że objawy same przejdą, ale taka nadzieja może być śmiertelna, jeśli opóźni wezwanie pomocy. Zaufanie własnemu ciału i zdecydowana reakcja to akt szacunku do samego siebie. To forma troski o własne życie i dowód na to, że nawet w samotności masz wpływ na swój los. To zmiana myślenia, która może całkowicie odmienić rezultat. Dlatego pierwsza wskazówka ratująca życie brzmi: poznaj dokładnie objawy udaru i zawału serca oraz przygotuj się psychicznie, by zareagować natychmiast. Nie ignoruj sygnałów swojego ciała. Nie martw się, że robisz z siebie kłopot. Reaguj szybko i z pewnością siebie.
Miej pod ręką numery alarmowe, w Polsce 112 lub 999. Jeśli możesz, rozważ noszenie opaski medycznej lub alarmowego przycisku, który umożliwia wezwanie pomocy jednym ruchem. To podejście to nie tylko wiedza, to przyjęcie nastawienia przetrwania, zwłaszcza ważne dla seniorów mieszkających samotnie. Bo różnica między szybkim wezwaniem pomocy a czekaniem może decydować o długości i jakości Twojego życia. Numer 2. Siła technik samopomocy. Gdy znajdujesz się sam podczas udaru lub zawału, uczucie osamotnienia może być przytłaczające. Ale najważniejsze jest, by pamiętać, nie jesteś bezsilny. Są praktyczne techniki ratunkowe, które możesz zastosować od razu, by chronić swoje serce i mózg, zanim przyjedzie pomoc. Jedną z najważniejszych jest tak zwany kaszlowe RKO, Angina Cough CPR, czyli technika forsownego kaszlu, która pomaga utrzymać krążenie krwi i dopływ tlenu. Daje to cenny czas, który może uratować życie. Posłuchaj historii Heleny, 78-letniej babci, która mieszkała sama i nagle poczuła silny ból w klatce piersiowej. Przypomniała sobie, jak kiedyś na wykładzie zdrowotnym usłyszała o technice kaszlowego RKO. Zaczęła silnie i rytmicznie kaszleć co kilka sekund, jednocześnie dzwoniąc pod numer alarmowy. Dzięki tej szybkiej reakcji pozostała przytomna i ustabilizowała stan, zanim dotarła karetka. Jak działa kaszlowe RKO? Forsowny kaszel działa jak sztuczne uciśnięcia serca. Wymusza jego pracę, utrzymując krążenie krwi, co zapobiega zatrzymaniu akcji serca. Jest to szczególnie ważne w pierwszych minutach, kiedy każde uderzenie serca się liczy. Choć ta metoda nie jest powszechnie uczona w szpitalach, dla seniorów żyjących samotnie może oznaczać różnicę między życiem a śmiercią. Warto też znać proste techniki oddechowe, które pomagają organizmowi w czasie kryzysu. Głębokie, wolne wdechy i wydechy pomagają opanować panikę, poprawiają poziom tlenu we krwi, a także stabilizują tętno, gdy serce się buntuje. Zrozumienie i stosowanie technik samopomocy wymaga dwóch rzeczy: wiedzy i przygotowania psychicznego. Wielu seniorów waha się, bo boi się popełnić błąd albo pogorszyć swój stan. Ale prawda jest taka: ryzyko braku działania jest znacznie większe niż ryzyko zrobienia czegoś źle. Regularne ćwiczenie tych technik, nawet w spokojnych warunkach, sprawia, że stają się one naturalnym odruchem. To buduje pewność siebie i zmniejsza lęk w sytuacjach kryzysowych. Przypomnijmy sobie Helenę. Kiedy serce zaczęło jej walić, a ból w klatce piersiowej pojawił się nagle, mogła spanikować. Ale nie, zachowała spokój i zrobiła to, co wcześniej poznała.
Zaczęła kaszleć rytmicznie i sięgnęła po telefon, by wezwać pomoc. To właśnie ta opanowana reakcja pozwoliła jej pozostać przytomną i oddychającą, aż do momentu, kiedy przyjechała karetka. Ten czas był bezcenny dla jej serca i mózgu. Druga wskazówka ratująca życie. Poznaj i ćwicz proste techniki samopomocy oraz przygotuj się psychicznie, by użyć ich bez wahania. Nie musisz być lekarzem. Wystarczy, że będziesz aktywny, świadomy i gotowy, by działać, gdy to się liczy najbardziej. To przygotowanie może radykalnie zwiększyć Twoje szanse na przeżycie i szybki powrót do zdrowia. Jeśli wciąż czytasz i uznajesz te porady za pomocne, napisz w komentarzu numer 2, by dać znać, że tu jesteś. I jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, by nie przegapić kolejnych filmów. Twoje wsparcie pozwala nam tworzyć treści, które informują i inspirują. Przejdźmy dalej. Numer 3. Kluczowa rola wczesnego rozpoznania objawów. Jednym z największych wyzwań, jakie mają seniorzy podczas udaru lub zawału, zwłaszcza gdy są sami, jest szybkie i prawidłowe rozpoznanie pierwszych objawów. Wiele osób lekceważy delikatne symptomy, uznając je za typowe oznaki starzenia się, zmęczenia albo skutki przewlekłych chorób. Ale ta zwłoka może być śmiertelna. Wiedza o tym, na co zwrócić uwagę i zaufanie własnej intuicji może decydować o życiu. Posłuchaj historii Karola, 75-letniego emerytowanego nauczyciela. Pewnego cichego poranka poczuł lekki, ale nietypowy dyskomfort w klatce piersiowej. Zamiast go zignorować, przypomniał sobie, jak ważne jest słuchanie swojego ciała i zareagował natychmiast. Objawy zawału serca mogą obejmować ucisk lub ból w klatce piersiowej, duszność, nagłą słabość, zimny pot, nudności lub zawroty głowy. Objawy udaru często zaczynają się od nagłego drętwienia lub osłabienia twarzy, ramienia lub nogi, zwłaszcza po jednej stronie, trudności z mówieniem lub rozumieniem mowy, silnego bólu głowy bez wyraźnej przyczyny, zawrotów głowy lub utraty równowagi. Zbyt często seniorzy tłumaczą sobie te objawy jako zmęczenie, wiek, stres albo to nic poważnego. Ale czas reakcji w tych sytuacjach decyduje o wszystkim. Wczesne rozpoznanie daje szansę na szybką pomoc medyczną, a to może oznaczać życie bez powikłań zamiast trwałego uszczerbku zdrowia. Te objawy mogą być początkowo przelotne lub łagodne, ale ich ignorowanie jest niebezpieczne. Karol odczuwał lekkie uczucie ucisku w klatce piersiowej i trochę zawrotów głowy, ale nie spanikował. Natychmiast usiadł, skupił się na spokojnym oddychaniu i sięgnął po telefon, aby zadzwonić po pogotowie. Rozpoznanie tych sygnałów to nie tylko kwestia objawów fizycznych, ale także zrozumienia, co jest dla ciebie normalne, a co nie. Wielu seniorów żyje z przewlekłymi schorzeniami, które mogą maskować lub mylić te ostrzegawcze sygnały. Dlatego edukacja i świadomość są tak istotne. Wcześniejsze uczestnictwo Karola w warsztatach zdrowotnych oraz jego regularne rozmowy z lekarzem pozwoliły mu na szybkie i zdecydowane działanie, gdy pojawiły się objawy. Ta świadomość prawdopodobnie uratowała mu życie.
Od strony psychicznej rozumienie wczesnych objawów pomaga zmniejszyć zaprzeczenie i strach. To częste reakcje, które powodują wahanie. Gdy potrafisz nazwać to, co się dzieje, możesz przejść od zamieszania do działania. Pewność Karola w rozpoznaniu zagrożenia pozwoliła mu pokonać strach i natychmiast wezwać pomoc, pomimo że był sam. Ta gotowość emocjonalna uzupełnia przygotowanie fizyczne i może znacząco poprawić rokowania. Bardzo ważne jest również dzielenie się tą wiedzą z przyjaciółmi, rodziną i opiekunami. Im więcej osób wokół ciebie zna objawy, tym większa szansa, że ktoś zauważy problem, jeśli sam nie będziesz mógł zadzwonić po pomoc. Ale ostatecznie odpowiedzialność zaczyna się od ciebie. Regularne badania kontrolne, rozmowy z lekarzem o czynnikach ryzyka oraz prowadzenie dziennika objawów mogą pogłębić Twoje zrozumienie sygnałów wysyłanych przez ciało. Kolejnym ważnym aspektem jest natychmiastowa reakcja. Gdy zauważysz te ostrzegawcze znaki, nie wahaj się ani nie poddawaj wątpliwościom. Zadzwoń pod numer 911 natychmiast i jasno opisz swoje objawy. Ratownicy mogą rozpocząć ratujące życie działania już w drodze do szpitala. Karol zrobił dokładnie to. Nie czekał, aż objawy się pogorszą lub znikną. Wezwał pomoc przy pierwszym znaku, co doprowadziło do szybkiej interwencji i pełnego powrotu do zdrowia. Seniorzy często martwią się, że będą ciężarem lub że przesadzają, ale w przypadku udarów lub zawałów serca każda minuta ma znaczenie. Historia Karola uczy nas, że szybkie działanie, nawet jeśli wydaje się niewygodne lub zawstydzające, jest kluczowe. Twoje życie jest warte każdej chwilowej niedogodności lub obawy. Trzecią wskazówką ratującą życie jest więc głęboka edukacja na temat wczesnych objawów udaru i zawału serca oraz zaufanie własnym instynktom, by działać szybko. Ta wiedza i pewność siebie to twoja pierwsza linia obrony w ochronie życia, gdy jesteś sam. Czwarta zasada. Ratująca życie siła odpowiedniego ułożenia ciała i technik oddechowych. Gdy dochodzi do zawału serca lub udaru, a jesteś sam, sposób, w jaki ułożysz ciało i kontrolujesz oddech, może znacząco wpłynąć na twoje szanse na przeżycie. To nie tylko kwestia oczekiwania na pomoc. Natychmiastowe działania mogą złagodzić objawy, poprawić przepływ tlenu i zmniejszyć obciążenie serca i mózgu. Dlatego wiedza o tym, jak prawidłowo się ułożyć i stosować techniki oddechowe, jest niezbędna dla każdego seniora. Pozwól, że podzielę się historią Heleny. 78-letnia kobieta doznała lekkiego udaru w domu, będąc sama. Poczuła nagłą słabość po jednej stronie ciała i przestraszyła się, ale przypomniała sobie wskazówki z seminarium zdrowotnego w swojej społeczności. Helena usiadła, lekko się pochyliła do przodu, opierając łokcie na kolanach i zaczęła powoli, świadomie oddychać. Ta prosta zmiana pomogła jej łatwiej oddychać, zmniejszyła zawroty głowy i pozwoliła zachować spokój aż do przyjazdu ratowników. Prawidłowe ułożenie ciała podczas zawału serca lub udaru może pomóc w opanowaniu objawów i zapobieganiu powikłaniom.
Na przykład siedzenie w pozycji wyprostowanej lub lekkie pochylenie się do przodu może zmniejszyć nacisk na płuca i serce, ułatwiając oddychanie i zmniejszając obciążenie mięśnia sercowego. Leżenie płasko może pogorszyć objawy, takie jak duszność. Jeśli czujesz zawroty głowy lub oszołomienie, spróbuj usiąść lub położyć się, aby zapobiec upadkowi, ale unikaj leżenia płasko na plecach, chyba że jest to absolutnie konieczne. Oddychanie odgrywa kluczową rolę w utrzymaniu odpowiedniego poziomu tlenu i uspokojeniu układu nerwowego. Głębokie, powolne oddechy mogą pomóc zmniejszyć panikę i obniżyć tętno, co jest niezwykle istotne, ponieważ panika zwiększa ciśnienie krwi i zapotrzebowanie na tlen, pogarszając sytuację. Helena zastosowała technikę powolnego wdechu przez nos, zatrzymania oddechu na kilka sekund, a następnie łagodnego wydechu przez zaciśnięte usta. Ta metoda pomogła jej zachować spokój i lepiej dotlenić organizm w trakcie nagłego zdarzenia. Psychologiczne korzyści płynące z tych technik są nie do przecenienia. Strach i panika są powszechne podczas nagłych sytuacji i mogą prowadzić do złych decyzji lub fizycznego wyczerpania. Skupiając się na ułożeniu ciała i kontrolowanym oddychaniu, tworzysz poczucie kontroli i spokoju, co poprawia Twoją zdolność jasnego myślenia i szybkiego działania. Seniorzy, którzy mają tę wiedzę i regularnie ćwiczą te techniki, są znacznie lepiej przygotowani na nagłe sytuacje. Codzienne ćwiczenie technik oddechowych może wykształcić pamięć mięśniową, dzięki czemu w momencie kryzysu działanie staje się automatyczne. Historia Heleny to doskonały przykład na to, jak proste, ale skuteczne strategie mogą uratować życie. Dodatkowo niezwykle ważne jest, aby telefon był zawsze w zasięgu ręki, najlepiej z zaprogramowanymi numerami alarmowymi. Połączenie odpowiedniego ułożenia ciała i technik oddechowych z szybką komunikacją może znacząco poprawić rokowania. Helena była w stanie zadzwonić pod numer 911, zachowując spokój, co pozwoliło ratownikom szybko dotrzeć na miejsce i rozpocząć leczenie. Pamiętaj, te strategie nie zastępują pomocy medycznej. Są jednak kluczowym pierwszym krokiem, który wspiera organizm, gdy natychmiastowa pomoc nie jest dostępna. Prawidłowa postawa i techniki oddechowe mogą zyskać cenny czas, zmniejszyć ryzyko powikłań i zwiększyć szanse na przeżycie. Podjęcie tych działań może zmienić wszystko. Chodzi o to, by dać sobie praktyczne narzędzia do radzenia sobie w trudnych chwilach. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te wskazówki za wartościowe, napisz w komentarzu 4, żebym wiedział, że jesteś tu ze mną. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam. Kliknij subskrybuj i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć dobre treści, które informują i inspirują.
A teraz przejdźmy dalej. Piąta zasada. Kluczowe znaczenie rozpoznawania wczesnych objawów i szybkiego działania. Gdy mamy do czynienia z zawałem serca lub udarem, będąc samemu, czas to nie tylko pieniądz, to kwestia życia i śmierci. Rozpoznanie pierwszych objawów i natychmiastowe działanie może decydować o przeżyciu i o tym, czy wrócimy do pełni zdrowia, czy też pozostaną trwałe uszkodzenia. Jest to szczególnie ważne u seniorów, u których objawy mogą być subtelne lub mylone z mniej groźnymi dolegliwościami. Pozwól, że opowiem o Robercie, 72-letnim mężczyźnie, który pewnego ranka, będąc sam w domu, poczuł nietypowe zmęczenie i łagodny dyskomfort w klatce piersiowej. Zamiast to zignorować, Robert przypomniał sobie, jak ważne jest wczesne rozpoznanie i od razu zadzwonił po pomoc. Dzięki temu lekarze mogli szybko podać odpowiednie leczenie, które zminimalizowało uszkodzenie serca i uratowało mu życie. Jego historia pokazuje, jak ogromne znaczenie ma świadomość objawów i brak wahania przed szukaniem pomocy. Wczesne objawy zawału serca to często ból lub ucisk w klatce piersiowej, duszność, nudności, zawroty głowy, ból promieniujący do ramion, szyi lub szczęki. W przypadku udaru typowe symptomy to nagłe drętwienie lub osłabienie twarzy, ręki lub nogi, szczególnie po jednej stronie ciała, dezorientacja, trudności z mówieniem lub rozumieniem mowy, trudności z widzeniem w jednym lub obu oczach, problemy z chodzeniem, zawroty głowy oraz utrata równowagi lub koordynacji. Te objawy mogą pojawić się nagle lub rozwijać się stopniowo, ale zawsze są sygnałem alarmowym. Problem polega na tym, że seniorzy często bagatelizują takie symptomy, uznając je za normalne oznaki starzenia się lub przypisując mniej groźnym dolegliwościom, takim jak niestrawność czy zmęczenie. Takie podejście może być śmiertelne. Zrozumienie, że te objawy wymagają natychmiastowej pomocy medycznej, może dosłownie uratować życie lub ograniczyć długoterminowe skutki. Jednym z powodów, dla których wczesne rozpoznanie jest tak ważne, jest fakt, że leczenie, np. podanie leków rozpuszczających skrzepy lub przeprowadzenie operacji, jest najskuteczniejsze, gdy nastąpi szybko. Często już w ciągu pierwszych kilku godzin od wystąpienia objawów każda minuta ma znaczenie. Opóźnienie w udzieleniu pomocy zwiększa ryzyko trwałego uszkodzenia serca lub mózgu, niepełnosprawności albo śmierci. Co więcej, seniorzy mieszkający samotnie muszą mieć jasno określony plan działania na wypadek pojawienia się objawów. Oznacza to dostęp do numerów alarmowych, umiejętność jasnego opisania objawów dyspozytorowi, a jeśli to możliwe, wcześniejsze poinformowanie sąsiadów lub przyjaciół. Proaktywność może przyspieszyć czas reakcji i poprawić szanse na przeżycie.
Od strony psychologicznej strach i zaprzeczenie często opóźniają podjęcie działania. Możesz czuć zakłopotanie albo niechęć do proszenia o pomoc, myśląc, że objawy same przejdą lub że nie chcesz nikomu sprawiać kłopotu. Ale takie myślenie może poważnie zagrozić twojemu zdrowiu. Zrozumienie, że proszenie o pomoc to siła, a nie słabość, jest kluczowe dla przetrwania. Wyszkolenie siebie i swoich bliskich w rozpoznawaniu sygnałów ostrzegawczych może mieć ogromne znaczenie. Programy edukacyjne, regularne badania i otwarte rozmowy o objawach i sytuacjach nagłych dają ci siłę, by przejąć kontrolę wtedy, gdy liczy się każda sekunda. Doświadczenie Roberta jest tego jasnym przykładem. Wiedza o objawach i natychmiastowa reakcja mogą ochronić zdrowie i przedłużyć życie. Nie chodzi tylko o unikanie paniki, ale o zrozumienie, co mówi twoje ciało i szybkie działanie. Przygotuj się do zdecydowanego i natychmiastowego działania. Ta wiedza to twoja najlepsza obrona przed niespodziewanym. Na zakończenie, teraz, gdy omówiliśmy te ratujące życie wskazówki, widać wyraźnie, jak ważne jest przygotowanie, zwłaszcza gdy zawał serca lub udar spotyka nas po 60-tce i w samotności. Nikt z nas nie chce wyobrażać sobie siebie w takiej sytuacji, ale prawda jest taka, że może to spotkać każdego. Dlatego właśnie wiedza o tym, co robić natychmiast, rozpoznawanie objawów, zachowanie spokoju, wezwanie pomocy i wykorzystanie tego, co masz wokół siebie, to nie tylko ważne, to konieczne. Możesz teraz pomyśleć, jestem zdrowy, nie muszę się tym martwić, albo mam rodzinę, więc nic mi nie grozi. Choć taka nadzieja jest naturalna, życie często zaskakuje. Czasem pomoc nie pojawia się wtedy, gdy jest najbardziej potrzebna. Dlatego przygotowanie, zarówno poprzez wiedzę, jak i praktyczne działania, to najlepszy sposób na ochronę swojego życia i swojej niezależności. Zatrzymaj się na chwilę i podziel się tym, czego się dziś dowiedziałeś. Zostaw komentarz poniżej. Napisz, która wskazówka najbardziej do ciebie przemówiła i jak planujesz wykorzystać tę wiedzę w codziennym życiu. Twoje doświadczenia i przemyślenia są dla nas ważne. Pomagają tworzyć wspierającą społeczność, w której seniorzy wzajemnie się wzmacniają i inspirują. Jeśli ten film Ci pomógł, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i udostępnij go osobom, którym może się przydać. Twoje wsparcie daje nam motywację do tworzenia kolejnych treści, które informują, wspierają i inspirują. Razem możemy stawiać czoła trudnym sytuacjom z odwagą i pewnością siebie. Dziękujemy, że byłeś z nami. Dbaj o siebie, bądź czujny i pamiętaj, masz w sobie siłę, by chronić własne życie, nawet w najtrudniejszych chwilach. Do zobaczenia w kolejnym filmie.